Hej ludziki! Gramy sobie no w Prince of Persia Piaski Czasu, nie? <laughs> Także ostatnio... Co ona robi? Co ty kurwa robisz? A? Ostatnio skupiliśmy się głównie na walce. Poprzedni odcinek był kurde pełen walki. Tam było non-stop tylko tłuczenie się. Niemalże. Aczkolwiek przeszliśmy naprawdę sporo, sporo procent, bo to było przeszło 10 bądź 11%, a to jest sporo jak na jeden odcinek, zazwyczaj wbijałem po 6 albo 7.
Musimy otworzyć te drzwi. Poszukaj przycisku.
Drzwi są otwarte! Wchodzę!
Nie! Czekaj na mnie!
Szybko!
Hol żołnierzy. Zapach jedzenia dopiero co zdjętego z kuchni. Kilka godzin temu przy tych stołach siedzieli ludzie, rozmawiając i żartując podczas wieczornego posiłku. Dokładnie tak robią to ludzie u mojego ojca w Siraf. Kiedy nie są na służbie, czują się bezpiecznie w murach zamku. Nie mają wokół siebie wrogów, z którymi mieliby walczyć.
O cholera, mówiłem coś o walce?
Skąd mieliby wiedzieć?
Pomóż mi!
Będzie znowu sporo walki. Trzeba, kurde, no, Boże, ledwo co zaczęliśmy grę i widzicie, oni ją tłuką. I co ja mam zrobić, kurwa, a? Dobra, weźmy ich w obroty, że tak powiem. O takie obroty. Gwiazdeczkę zrobiliśmy. No i chciałem na niego wbiec, tylko chciałem przeskoczyć, ty, ćwoku. Dobra, niech ona ich tłucze na taki nieodległy dystans. Ja się zajmę tymi jełopami. Dobra. Dobra, dobrze, dobrze jej idzie. Mi chyba też całkiem nieźle, jak na razie, tylko żeby jej... Kurde, nie podłaź do niej. No, ty chłopie. No strzelaj w niego. A, kosy mi dał do... No nie mogę wejść na niego. Kurde, mam kontratak. No to jak mam go Sztylet? Wiecie co, sztyletem go zwykłym dziabnąłem, a nie mogłem go takim mieczem go ciachnąć. Wiecie co, to jest gwałt na mnie, no. Idźcie w finechę.
No za tobą! Co ty nie powiesz? Oni są wokół mnie. Idzie to dobrze. Teraz szybko. Ty, ja tu nie widzę ekranu, ludzi. Chłopie, idź do niej. Czyżby to był kurna the end? No. W końcu. Chcę trochę poskakać, a nie się tłuc tylko i nic więcej. Dobra, znowu poimprezowa wizja. Kurwa, tylko nie to. Swoją drogą, takie wizje są całkiem fajne. A tylko, że to jest straszna podpowiedź poniekąd. Jeżeli ktoś ogarnie cokolwiek, to jest podpowiedź. Jeżeli nie, no to cóż, to już nie moja wina. Wiesz.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Wstawaj, chłopie, trzeba kurna uciec stąd. Ty, będę, ty. Dobra, na czym my stoimy? No, nie pogardzę uzdrowieniem się. Jeszcze, gdzie kurwa odchodzisz, no? No chyba tu raczej by podestu nie zrobili dla jaj. Może. Nie no, przecież tu jest jeszcze. Nie, coś ty zrobił. Właśnie, chłopie. My pykniemy tu. O i gówno. Tak też myślałem.
Wiesz, że nie umiem się wspinać tak jak ty.
To masz problem. <laughs> To się naucz, kobieto, a nie tylko stoisz i sobie strzelasz z tego głupiego łuku. Dobra. Piaski są. Wódka jest. I idziemy na imprezę. Fajnie, fajnie. Tylko że... Nie no, tak mówiąc szczerze, ciekawi mnie, ile to będzie odcinków. Zdaje mi się, że to będzie jakieś... Na grę. Będziemy musieli poświęcić jakieś 15 odcinków. Takie mam przynajmniej przeczucie. Co, znowu walka pewnie. Przecież to idealny plac do tłuczenia się jest. Coś mi się tak przynajmniej zdaje, nie? Nie? To co to? Jak nie będziemy się tłuc, to co będziemy tu robić? No dobra. Nie wnikam.
Miałem skoczyć. Kurde, nie kliknąłem nie ten klawisz. No to nic. Yeah. No wiecie co, teraz to już jest... Teraz to mnie zraniliście, wiecie? Nie, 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 nie. A, w sumie? Nie rani mnie to. Nas to chciałem powiedzieć, kurwa, fajnie. Ech, nieważne, nieważne. Uhuhu. W jedno trafiłem, a wszystko mnie poraniło. Niedobrze. Aha. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Fajne słoneczko. O, pustynia też fajna, tylko taka nijaka, nie? Pyk. Pyk. No i gitarka. Otworzyło się.
Jestem tu na dole.
<laughs> Co ty kurwa nie powiesz? Wiem, że jesteś na dole, zaraz, zaraz to się otworzy. Czy ona... Aha, już wiem, co trzeba zrobić, przecież była na wizji, ona tu wchodziła, więc na dole trzeba będzie coś tam pewnie zrobić. Żeby ona mogła tu wejść. O, no. Tak też myślałem. A cóż to, drabinka. Jakie sprytne, nie? Pyk na dźwignię i drabinka. <clears throat>
Dzięki.
Ta nie ma sprawy, wisisz mi browara, nie? Dobra, teraz polecimy tam. Na górkę z powrotem. Na górkę, kurwa. To brzmi, jakbym latał po jakimś wąwozie. <laughs> Nieważne, na górę.
Jesteśmy nad zoo. Musimy przekroczyć ten most.
No właśnie tam. No a tu chyba muszę wejść, tak? Ej, no i tak jak mnie kamera tu się blokuje. Ja tego nienawidzę w tej części. Kamera jest upierdliwa i to niesamowicie. Ale co ty czekasz na mnie, aż co wykonam jakiś tam...
Co teraz?
No, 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 no. Śmiało, śmiało.
Tak, właśnie to miałem zasugerować.
Śmiało. Mała, skakuj. Czekajcie, to były piaski. Dobra. Most zwodzony. Ja pierdolę, ale technologia.
Udało ci się.
Z Marsa. Znaczy z NASA. <laughs> Ach, tak. Już patrzę na godzinę. No. Most zwodzony został opuszczony i co teraz ja mam jakoś tam wrócić, nie? No nie mówcie, że ja przez to nie będę wracał. Pierdzielę to. Tędy ma być wyjście jakieś i koniec tematu. No, a no tak, przecież ta drabina jest. Ja, nie, no wiecie co, bez komentarza to pozostawię. Jezu. Poczekajcie, gdzie... Aha, no to... Dobrze, dobrze.
Czekajcie, więcej życia chyba ubyło, a... Przezorny zawsze ubezpieczony. Dobra. Teraz hop tu. Tu. Z powrotem. Właśnie stary. Tutaj. I lecimy. Kurwa, nie będę na to wchodził kilka razy. No. Tylko kurczę, iść tutaj, tutaj, ach. Nie mogli zrobić jakiegoś skrótu, nie wiem, coś wymyśleć. Nie, po co? Wszystko kurna na nowo. Znaczy wszystko. No może nie aż tak wszystko, nie? Ale trzeba się bawić z tym skakaniem z powrotem. <laughs> A jeszcze kilkanaście minut temu mówiłem, że brakuje mi skakania. Ach, mam za swoje. No i tu będzie walka. O, fajnie, tu też można się poleczyć. Dobra, nieważne, nieważne. No, wiedziałem, przecież to było pewne. Trzeba ich szybko załatwiać, nie mogę się dostać do niej. Nie, znaczy jej nie dotykać. Frajerzy. A ona tak jęczy, nie? No cholera, dobrze, że tu można się uleczyć, nie? Tego trzeba najpierw zabić, ten będzie zadawał spore obrażenia. Shit! Cholera, nie, to muszę cofnąć. Tu kurczę, za dużo mi... Za dużo damage'a mi... Za dużo damage'a zadaję, za dużo hitów naraz poszło. Sprawnie, sprawnie i szybko, sprawnie i szybko. Pyk. Pyk. No może kolejni, nienawidzę tego. No i kolejny, nie lubię tego po prostu. No i zabił, nie widzieliście? On jak nożem to masa. Dwa razy ciachnął i kromeczka załatwiona. O, nie mogę się ożywić.
Nie, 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 to nie miało miejsca.
Zabolało. To trochę zabolało. Ale to nic, ale to nic. <clears throat> Zaraz znowu powalczymy. Towarzystwo załatwione, nie? Załatwił swojego pro. O, ja cię.
Tych trzeba pozałatwiać, oni tak są wkurzający. Niesamowicie. No, co ty robisz, chłopie? Widzicie, dwa razy mlasnął i po człowieku, po chłopie. On strasznie dużo damage'a zadaje, to jest... Ba, nożem go nawet nie mogę trafić, to masło nożem. To jest nie fair.
Pomóż mi!
No i nie mogę nic zrobić, no jasna cholera. No widzicie, że ja go cały czas tym sztyletem czasu próbuję, że tak powiem, trafić, tylko że ten sztylet czasu coś się stępił. No, w niego, ty masz go dobić, rozumiesz, chłopie, masz go dobić, a nie... No widzicie, ich jest tu za dużo i mnie to wkurza, takie masowe nasyłanie przeciwników na siłę, na gracza, żeby go tylko że tak powiem, po prostu przytrzymać przy tym. To jest wkurzające w grach. Niepotrzebne robienie burdelu. Tak samo w Prince of Persia Zapomniane Piaski jest, tak samo. Boże, w końcu prawie ich wytłukłem wszystkich, bo przecież ona prawie nic nie pomaga. Cofnę to, bo mało życia moje, przyda, możliwe, że jeszcze się przyda. Troszeczkę. O! Jeszcze on. Pyk. No i gotowe. Tak samo, tak jak mówiłem, w Prince of Persia Zapomniane Piaski przeciwników jest, Boże, jest ich mnóstwo, ich są dziesiątki dosłownie. Z tym, że tam jest inny system walki, tam tłuczenie przeciwników to jest, mówiąc szczerze, przyjemność, tam się można odstresować, a tutaj jest coś, tutaj jest inaczej, nie?
Zresztą to nie dziwne. Gierka to jest klasyk. Ona nie wyszła w 2010 roku, a w Prince of Persia Zapomniane Piaski jest inny silnik. Jest inna fizyka. Jest inny, jakby to powiedzieć, na innym silniku są budowane te animacje. I to wszystko inaczej wygląda, ta walka i to, że po prostu postać można bardziej jakby to powiedzieć, postać jest bardziej manualna niż w tych starszych Prince of Persiach. Jeżeli wiecie, co mam na myśli.
Gotowe.
Dobra, gotowe.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Spoko. <clears throat> No dobra. Całe życie, całe. Ale my tu... My mamy przejść na tamtą stronę, nie? Dobrze. No, wodospadzik jakiś tutaj, płynie sobie strumyczek. Fajnie by to wszystko wyglądało, gdyby to było przerobione na nowy silnik z Prince of Persia, przykładowo ten z 2010 roku. Wyglądałoby to naprawdę świetnie. Taki remake. Ostatnio dosyć sporo remake'ów wychodzi gier, klasyków. Naprawdę dosyć, dosyć sporo jest ich. Remake'i stają się coraz bardziej popularne. No i dobrze. Jak najbardziej się przydadzą. Tylko co my tu mamy zrobić? No i znowu ta kamera cholerna. Nienawidzę tej kamery, ona jest bezczelna po prostu. Jest toporna. Ja takiej topornej kamery nie widziałem od
To ja poczekam tu na ciebie, dobrze?
naprawdę dawna w grach. Ale to nic. Nic się tu nie dzieje? <laughs> Zajebiście. Jak miło. No to dobra. Czekajcie, przecież my tu byliśmy, kurwa, ale zaćma. Nie, my to... Nie, nie byliśmy. Wytyfy? Co mi się jebło na łeb? Stary, ty masz skoczyć na boka. Czy ty wiesz, co to jest skok na boka? Znaczy nie skok w bok, nie? Żeby to nie pomylić z tym. Mógłbyś się obrócić, o właśnie. Pyk, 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 pyk. Miło, miło. Dobra.
Zatrzymała się!
Chyba jeszcze powinno się to obrócić, nie? Takie mam przynajmniej wrażenie. Usiadł. No, tam raczej nie wejdę. To... Gdzie mam iść? Nie wiem. Wielka niewiadoma to jest dla mnie. Aha, czyli tutaj sobie zrobili chyba dla jaj, bo mi się nudziło, tak? Tak mam to rozumieć? Bo... Ja tu nie widzę innej drogi za bardzo. No tam trzeba się jakoś tam dostać, nie? Tutaj po coś zrobili, raczej dla jaj by sobie tego nie odstawili. No jak miło. No, no i nie wiem, jakby nawet tutaj trzeba było skoczyć, to co z tego, skoro ja nie mogę. O dobra, dobra, nieważne. Tutaj nie stanę, bo mam co? Jakiś problem ma? Oh my god. Co my tu mamy zrobić? Bo w końcu ładnie przechodziliśmy to. No, pomijając tego, że zginąłem, ale to była jej wina, także no, wiesz, sami rozumiecie. W każdym bądź razie pomijając to, że pierwszy raz po prostu nie mam zielonego pojęcia, co mam zrobić. Ogłupiałem dziwnie jakoś, tak? No fajnie, to trzeba chyba teraz tam. No nie, ona tam była, więc naraz pociągnęliśmy tę dźwignię, żeby to zadziałało. Zrobili to tutaj. Tu muszę też wejść. A może i nie muszę. Nieważne. Tutaj też. A tu co, nie mogę wskoczyć? Nie rozumiem, czego nie mogę wskoczyć. Naprawdę, jakoś nie wiem, co tu zrobić. Dziwnie jakoś tak. No bo po kija by to dali? Co mam zrobić? Ala Adam Małysz? Jak nie mogę skoczyć w bok, ani nic. Tylko do góry. A do góry też nie może, bo ma problem. No nie wiem. Będzie bolało pewnie, ale... O Jezus Maria, Boże, nieważne. Musiałem to zrobić, byłem ciekawy, co się stanie. Czy jednak się czegoś złapie, czy po prostu padnie na ryj. No niestety to było bolesne. Ale to nic, ale to nic. No my i my. Znaczy ja teoretycznie tutaj skoczyłem, potem skoczyłem tu i...
Z takiej wysokości też się zabił, no bez przesady. Ja rozumiem, że to jest, że to aż tak nisko nie jest, ale żeby tak zginąć perfidnie. Co ty, Stefan, ochujałeś? Nie miało tak być, przecież dobrze wiesz o tym, że ty nie miałeś zginąć. Tu się też zabije, to nie, to będzie głupie. Już nie mogę nic z tą dźwignią zrobić. Oczywiście kamera jest tak zjebana, że tu nic nie mogę zobaczyć praktycznie.
Chyba wiem, jak to działa! Spróbuj teraz pociągnąć za swoją.
No. Ja cię kręcę. Robią ci na górze pułapkę, nie wiadomo po jakie licho, a to trzeba jeszcze drugi raz z rzędu pociągnąć.
Teraz pociągnij za dźwignię.
Skąd ja się mogę spodziewać, że muszę drugi raz zrobić, drugi raz na to wskoczyć, jak od początku, gdy gram, zawsze musiałem tylko raz na to wskoczyć, żeby się coś uruchomiło. Wiecie co? Nieważne, nieważne. I co ja teraz mam? Teraz mam sam znowu trzeci raz skoczyć pewnie. Nie, no wiecie co? Trzeci raz? <laughs> Zaskakują mnie twórcy.
Fu!
Naprawdę. Może czwarty, nie? No do trzech razy sztuka była, to chyba twórcy zastosowali do trzech razy sztuka, no. No cóż. Ona mówiła, że się nie umie spinać tak jak ja, nie? Ale kurwa skakać po tym, po tamtym potrafi, nie?
No i jestem. Pociągnę za dźwignię.
To jest... To jest mydlenie oczu facetom. Tak, tak. Baby tak robią. Mówię wam serio. I co, mam znowu skoczyć, nie? Tak dla draki. Nie, no dobra, nie wygłupiajmy się. Trzeba wejść teraz tutaj, dlatego ta pułapka była. Co ja robię? Wytyfy? Nic, nic. Ale żem pochrzani z tymi piaskami, no nieważne. I tak mam jeszcze trzy te busolki, kuleczki. Z piaskami także. <gasps> No kurwa, co się stało? No i kobieto, zrób coś lepiej, mnie nie wkurwiaj. Zaczaruj! No bez twoich czarów to się nie obędzie. Co ja mam tu wskoczyć? No ja rozumiem, że... O, <laughs> a jednak! O, rękaw mu się zdziera. O, to zdarł go całkowicie wyrzucił. Patrz jak nas, tak. Nas książę wygląda teraz lepiej. Nie, tak serio, naprawdę fajnie wygląda. Miejmy Farę w dupie i uciekajmy stąd. Niestety tak się nie da. Musimy znaleźć nią. Za nią łazić, raczej ona za nami. No mniejsza o to.
No, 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 no. A. Aha, znowu ta nieszczęsna dźwignia. Od dzisiejszego odcinka nienawidzę tych dźwigni. To było chamskie, <laughs> to co zrobili. No i teraz twoja kolej na czary.
Trzymaj się! Pociągnę za swoje!
<clears throat> To jest jeden wielki gwint, z którego to się tak wykręca do góry. Dzięki czemu jesteśmy... No tak jak wiadomo, jeżeli gwint się wykręca, no to śruba jest wyżej. Jeżeli by się wkręcała, no to wiadomo, że byłaby wkręcona, czyli niżej. No, jak takie kurwa głupie tłumaczenie, nie wiem po chuj ja to mówię, ale no cóż. Czekajcie, tu była drabina, muszę na nią skoczyć. O, złapał się. Myślałem, że się nie złapie i polecę w dół i trzeba będzie zużywać piaski znowu, ale on potrafi zaskakiwać. Tutaj zupełnie przypadkiem nie ma prostokątnego kawałka muru. Jest to zupełny przypadek. Pewnie ten przypadek będzie mogła Farah wykorzystać. I no, już idę.
Już idę!
No i my drabinkę jak zwykle, nie? Ja cię. No nic, no nic, nieważne. Ważne jest to, że dochodzimy do celu coraz dalej. Dobra. I hop! No. Świetnie, przydałby się uleczyć.
Jeśli zmieścisz się pod tymi wrotami, będę pod wrażeniem.
Patrz. Teraz można byłoby wziąć siekierę i odrąbać jej nogę.
Wiedziałem, że tam była dziura. Chciałem się tylko przekonać, czy ty wiesz.
Gdy ona tak się czołga, nie? To byłby fajny pomysł, mówiąc szczerze. No, to są piaski, czyli będziemy mieli zapis. Mam nadzieję, że nie będzie walki.
Biegnij!
Biegnij! A tutaj są zmutowane kruki, które będą żreć twoje mięso. <laughs> Nie żeby coś, ale ona przebiegła i jej nie zaatakowały. My nie przebiegniemy, bo nas zaatakują. No, plusem walki z tymi krukami jest to, że łatwo się przed nimi obronić i wystarczy tylko jedno uderzenie, aby je powalić. Aby je zniszczyć, może tak. O kurwa, taki. O, Farah zabija, <laughs> niemożliwe. Oj, łatwo się przed nimi obronić, nie? Kurwa, nic nie mówiłem. Nieważne, wiecie, nieważne. <laughs> Trudno się przed nimi obronić, bo one zazwyczaj nas okrążają. Zmieniam teraz swoją teorię na temat walki z nimi. Ale łatwo je zabijać, to pozostaje faktem. No, come on. Nie okej. Oczywiście, wiecie, klasyk, musimy schować sztylet, miecz. Wszystko na cutscenkach, żeby nie było.
Jak miło. Znowu będzie kurczę długi odcinek, ale to nic. Będzie się publikował długo, ale to nic. Tam są piaski, ale to nic.
Uważaj!
Uważaj, wszystko się zapada, my już jesteśmy koło ciebie i trzeba uważać. No tak. Dziwnie się to wszystko rozsypało, ale... No cóż. Czego można się spodziewać o grze z 2000 chyba pierwszego roku? Nie wiem, nie pamiętam, w którym roku ona wyszła, nie bijcie mnie za to.
Ten przycisk jest zepsuty.
Ale to jest klasyk, to jest fajna gierka.
Bardzo śmieszne. No dalej, otwieraj te wrota.
O, jest, możemy się uleczyć. Yeah! O, lecz się stary. Bo do kolejnego leczenia może być bardzo daleko. Ale to nic.
W porządku.
Najwyżej zginiemy.
Ty idź na dół.
Będziemy znowu wczytywać. Tak jak zwykle to robię.
Ja znajdę inną drogę wejścia.
Nie chcę wejść na razie w tą, że tak powiem, przepowiednię.
Tylko niech ci to nie zajmie długo!
Wszystko tu pozbieram. Czy przepowiednię? To jest wizja, wiecie. Już nie będę wam opowiadał, bo sami wiecie, o co chodzi. <clears throat> A to są też piaski? No nie mówcie. Czy to się coś zbloczyło? O, w końcu. Dobra, ten odcinek był długi, troszkę niewiele krótszy od poprzedniego, ale to nie zmienia faktu, że był i tak długi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Sporo przeszliśmy, zaraz zobaczymy, ile procent. Ja tylko zapiszę i zobaczę, ile procent i ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się do kolejnych materiałów. Na razie. O kurde, 7% przeszliśmy.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Jesteśmy w połowie gry. Równo.